Dobrze, witam serdecznie, witam wszystkich, którzy to potem na YouTubie będą oglądać. <clears throat> Losowanie, rozumisz, gry miesiąca dla subskrybenta. Jest dzisiaj pewien wyjątek. Pazdziernik. Gra na pazdziernik. Oczywiście głównego celu my nie osiągli. W tym miesiącu jest 14 subskrypcji. Także coś tam ja oczywiście dołożę. Gierka będzie teraz za stóweczka do wyboru na każdą tam platforma. Coś się może, cyfrówka jakoś się może tam uda łapnąć. Główny cel to był Call of Duty Modern Warfare 3. No niestety 50 subskrypcji my nie osiągnęli. Trudno. <clears throat> Trudno. Zasada następna jest taka, że do, proszę Państwa, no 24 godziny zwycięzca powinien się do mnie odezwać. Jeżeli się nie odezwie, albo będziemy losować jeszcze raz, albo po prostu te 100 zł przejdzie na kolejny miesiąc. Ok, dobra, to przejdźmy teraz na strona losowania. Nie to, przepraszam. Tutaj. Dobrze. <clears throat> Lista już jest. Jest, tak, jest pewien wyjątek. Hukos, mój moderator, najlepszy, dołożyłem cię tutaj, chociaż nie masz subskrypcji, ale również ci się należy, bo dużo wkładasz pracy w ten kanał, także dołożyłem cię i do tej listy gierki. Dobra, no i co? Standardowo 3 zakręcenia. Tak ostatnio było. Pierwsze zakręcenie, pierwsze, pamiętaj. Pierwsze zakręcenie. Drugie zakręcenie. Drugie zakręcenie, drugie. Trzecie zakręcenie.
Okej, trzecie zakręcenie. Po tym trzecim zakręceniu, teraz będzie czwarte zakręcenie i kasujemy, kasujemy, aż zostanie jeden. No to losujemy teraz właściwie. Alex odpadł. Dobra, jadymy. Andlalam. Lecimy. Ciekawe, w zeszłym miesiącu Bulba wygrał. O, i znów Muciek odpadł. Dobra, lecimy dalej. Emi Cecha. Nie kojarzę, ale lecimy dalej. Gigi TV odpadł. Niedawno właśnie też followował i subika zostawił pierwszego. Kaledin, nasz kochany Kaledin, zadzwoń do mnie. Odpad. Dobrze. Śmigamy dalej. Uuu. A liczyłem, że teraz wygrosz, Andrzejku. Ale dobra, lecimy dalej. Sierra. Odpad, dobra, lecimy dalej. Kamowski, coś tam. Też nie kojarzę nika. Dobra, lecimy dalej. A może Cejo teraz wygra? Bizon. Nek. Odpadło, dobra. Lecimy dalej. A może Johnny? Johnny. Uuu, i CJ niestety odpadł.
O, Johnny. A, to ciekawe. Trzech zostało. <clears throat> Dobra, no, lecymy. Kto tu? Kto tu, kto tu, kto tu? Kogo witam, kogo goszczę? Uuu. Aga, Gutek. Nie. Szkoda, szkoda. Ant, Tritrik i Sokar, tak? Dobra. Losujmy. Antek odpadł. No niestety, sorki, no nie trafiłeś w czerwoną strzałkę, ale mi szkoda, no Sokar, tak bliziutko. Nie, żartuję. Także <clears throat> 24 godziny masz czasu, bo nie macie na streamie, widzę. Czas się odezwać. Jak nie, no to albo losujemy jeszcze raz w późniejszym terminie, albo też tam na czacie zadecydujemy, albo po prostu dołożę to do następnego losowania za miesiąc. A za miesiąc następne losowanie będzie, już wam godom, plus minus oczywiście. To będzie listopad. Listopad. Prawdopodobnie 11. 11, 11. 11, 11. Czekajcie, a to dobra, zaraz to zrobię. No. To tak jak godom, gierka do stówy. A jak się żodyn nie odezwie, to trudno. Będę potem tam kombinować. Dziękuję wszystkim za wspieranie mnie. Liczę, może w przyszłym miesiącu, listopadzie, ta magicznŏ liczba 50 subskrypcji pęknie i będziemy mogli wylosować Call of Duty Modern Warfare 3. <clears throat> Może sie tyż tak zdarzyć, że na przykład bydzie 150 subskrypcji. Może jakiś taki szalōny jak jŏ na innych streamach bydzie i może coś takigo bydzie. To trzi gry bydōm. Zobaczymy. Dobra, dziękuję za dzisiej. No.